Ja już gotowa do wylotu. Na Wolsztynie jestem. Już jestem spakowana i właściwie już mogę się wymeldowywać. Po drugiej stronie ulicy jest Orlen, mam tam zaparkowanego Actrosa. Ale zanim wyjadę i zanim pojadę do szkoły, wow, wstaję rano, żeby jechać do szkoły, fajnie brzmi. Zanim to zrobię, chciałam Wam po prostu powiedzieć, o co w ogóle w całej akcji Actros ruszamy do szkół chodzi. Więc zacznijmy od początku.
Jako ambasadorzy marki Mercedes-Benz Trucks Polska mieliśmy do wykonania kilkanaście zadań. Tym zadaniem był na przykład udział w Master Truck, były także do zrobienia filmiki, ale także właśnie udział w spotkaniach w szkołach. Ale nie byle jakich szkołach, bo są to szkoły zawodowe i samochodowe, które są związane bezpośrednio z transportem bądź z ciężarówkami. Są to szkoły, które po prostu szkolą młodych ludzi na bycie spedytorem, kierowcą zawodowym, mechanikiem, elektromechanikiem, elektrykiem samochodowym. Także to już nie są te szkoły, które my pamiętamy z naszych lat. Pierwszą szkołą, którą odwiedziłam w tym roku, to była szkoła w Mińsku Mazowieckim. Także przemierzałam sobie pod Warszawą, przecinałam sobie naszą Wisłę i szykowałam się do kolejnej szkoły, która była w Olsztynie. Do Olsztyna miałam naprawdę spory kawałek drogi. Musiałam w pierwszej kolejności zostawić naczepę pod naszą bazą, odpiąć sobie Actrosa. Chciałam w ogóle kiedyś zrobić z tego filmik instruktażowy, bo ja sama uczyłam się z filmików na YouTube, jak wypiąć konia właśnie. I powiem Wam szczerze, że cały czas myślę, żeby to faktycznie zrealizować. Przemierzałam sobie znowu kilometry, znowu przecinałam naszą Wisłę, ale naprawdę miałam bardzo malownicze tam krajobrazy w kierunku tego Olsztyna, tylko faktycznie droga bardzo się dłużyła. Jadąc ciężarówką przez pół Polski, no to faktycznie schodzi na tym naprawdę dużo czasu. Ale może i dobrze, bo miałam dużo czasu, żeby wymyśleć, co mówić po prostu do tej naszej polskiej młodzieży uczącej się w szkole. Ponieważ oprócz ani ZMPD, oprócz zaproszonego gościa, czyli na przykład szefa jakiejś firmy transportowej z danej lokalizacji, my jako ambasadorzy marki też musieliśmy coś powiedzieć o naszym zawodzie. I tutaj właśnie, wiecie, mamy jakiś czas, musimy zainteresować młodzież, musimy im powiedzieć coś, na co oni w jakiś sposób zareagują. Także to jest taki spory challenge w tych czasach, żeby w jakiś sposób tą młodzież zaciekawić, prawda?
Zobaczcie, jaki siwy dym. A to tamtego pana. Coś mu się wydarzyło. I taki dym za sobą ciągnie. No, współczucia bardzo, ale tak to bywa.
Tak, poproszę.
Pozostawiłam Actrosa na parkingu przy stacji benzynowej naprzeciwko mojego hotelu i udałam się na spoczynek.
I nie chodzi o to, że ja pojadę i im powiem, zostańcie kierowcą zawodowym, ponieważ jest to cudowna praca i w ogóle zacznę ich nie tylko popychać do tego zawodu, ale będę im tutaj <laughs> zamykać oczy na pewne aspekty, które my kierowcy doskonale znamy. Tu nie chodzi o promowanie zawodu kierowcy samego w sobie. Byłam w Mińsku Mazowieckim w piątek i rozmawialiśmy o marzeniach. Mówiliśmy także oczywiście o transporcie, ponieważ była tam klasa, która była ukierunkowana na zawód spedytor, więc oprócz mnie była też Ania Brzezińska ze Związku Międzynarodowych Przewoźników, ale był także Karol, szef firmy transportowej Podlasie, <clears throat> z Podlasia i wyobraźcie sobie, że to nie chodziło o to, żebyśmy my mówili, że cudownie jest zostać kierowcą, cudownie jest być spedytorem. My mówiliśmy o ścieżkach kariery. Mówiliśmy o tym, z czym się wiąże praca spedytora. Mówiliśmy o tym, że transport, słuchajcie, branża jest jaka jest, my doskonale to znamy, ale jest to branża, która cały czas płynie, cały czas coś się dzieje. To jest branża, która nigdy się nie zatrzyma, którą my naprawdę potrzebujemy na co dzień. Był COVID, był konflikt zbrojny na Ukrainie i pozamykało to w pewnym stopniu jakieś kierunki, ale dane firmy, które na przykład jeździły na wschód, musiały otworzyć się na zachód, na przykład na, nie wiem, na południe, bądź może na północ. W każdym razie musieli szukać alternatywy i te alternatywne kierunki znaleźli. Jest to branża niezmiernie potrzebna, jest to branża nieodzowna do naszego codziennego życia, dlatego my po prostu mówiliśmy o tym, że jeżeli kiedykolwiek będą szli właśnie w danym kierunku, w tym kierunku, który sobie wybrali teraz, to tak naprawdę źle nie wybrali. Zresztą sami zobaczcie. Spójrzcie na nas. Wielu z Was mówi, że jest to fatalne w ogóle, fatalna praca, żeby w ogóle nie namawiać do tego zawodu, bo nie ma sensu. Słuchajcie, przecież jesteście dorośli. Sami podjęliście decyzję, żeby zostać kierowcą zawodowym. Więc o co chodzi? Oni też wkraczają w dorosły świat, podejmują sami decyzje. Muszą być świadomi swoich decyzji i ich konsekwencji, tak samo i wy. Jadąc ostatnio przez Niemcy, wjechałam sobie na autostradę A2, już właśnie przekraczając granicę Polski z Niemcami. Pamiętam, że mijałam taki ciąg, sznur ciężarówek jadących w kierunku Polski i wywiązała się rozmowa przez CB Radio. Ja nie wiem, co ja robię. Już 20 czy 30 lat w tym zawodzie.
Jakoś nie mogę z tego wyjść, w ogóle trzeba było w to nie wchodzić, nie? Ja wtedy wzięłam właśnie tak zwaną gruchę i mówię, słuchaj, w każdej chwili przecież możesz zejść z kiery. Mówię, w czym problem? I on tylko wtedy odpowiedział, wiesz co? Faktycznie, przecież mogę zejść, ale jakoś tak nie mogę. Więc do kogo macie pretensje? Powinniście mieć pretensje do samych siebie. Ja nie mówię o tym, że mają iść w moje ślady. Ja mówię o tym, żeby postępowali zgodnie z tym, co im mówi serce. Ja uwielbiałam motoryzację, uwielbiałam po prostu jeździć, więc ja stwierdziłam, że będzie to fajna robota dla mnie. I jest, i była przez 10 lat. Wszystko się zmieniło, odkąd zostałam mamą, bo już ciągnie bardziej do domu i wyjeżdża się ciężej. Ale właśnie o to chodzi w tej akcji Ruszamy do szkół. Nie o samo w sobie promowanie zawodu kierowcy, lecz mowa o branży transportowej. Więc nie odbierajcie nas źle. To nie jest tak, że co oni nam każą, to my idziemy i robimy. Po prostu bardzo często hejtujecie nas za to, czego my tak naprawdę nie zrobiliśmy. A młodzież w szkole jest wspaniała. Będąc w Mińsku Mazowieckim, ja pamiętam, że rozmawiałam właśnie z nimi, o czym marzą i w ogóle w jaki sposób wiążą na przykład swoją przyszłość z decyzją, którą podjęli teraz odnośnie szkoły. Słuchajcie, ta młodzież jest już tak świadoma, jest tak ukierunkowana, oni doskonale wiedzą, co mają robić. Oni są bardziej świadomi tego, co mają robić, niż my w ich wieku. A wiecie czemu? Rozmawiając z dyrekcją tej szkoły, oni mówili, że na przykład mają także ileś godzin przeznaczonych w swoim planie nauczania na rozmowę z, i teraz kłamię, bo nie pamiętam dokładnie, jak to się oficjalnie nazywało, rozmowa z doradcą zawodowym, coś takiego. Ona mówiła, dyrekcja mówiła, że właśnie mają jakieś godziny z kimś, kto po prostu im mówi i typuje im ścieżki kariery. Jeżeli zrobisz tak, pójdziesz tak. Jeżeli zrobisz tak, możesz robić to. My tego nie mieliśmy. Ja nie miałam w ich wieku takiej osoby, która by tak świetnie mi na przykład powiedziała, słuchaj Kaśka, możesz robić to, to, to i to. Ale poszłam w kierunku, który ja lubiłam robić. Poszłam na filologię polską powiązaną z dziennikarstwem, dlatego tworzę, bo ja zawsze lubiłam tworzyć, dlatego nagrywam filmiki, piszę do polskiego trackera. I o to w tym wszystkim chodzi. Róbcie to, co wam mówi serce. Podejmujcie decyzje świadomie. Nie pod przymusem. Jeżeli będziecie szli za głosem swojego serca, jeżeli będziecie szli za głosem swoich pasji, hobby, tego, co lubicie robić, owszem, będziecie czasem narzekać na swoją pracę, ale będzie to praca, która będzie wam sprawiała przyjemność. Wy nie będziecie czuli, że nienawidzicie swojej pracy, nie będziecie czuli wypalenia zawodowego po 2 latach albo nawet po 2 miesiącach. Będzie wam się chciało. A jeżeli będzie wam się chciało robić, to będziecie na przykład kreatywnie w ogóle do tej pracy podchodzić, będziecie chcieli ją urozmaicić. I takie osoby jak wy będą zmieniać świat, ponieważ nie będą chodzić do pracy tylko, żeby odwalić pańszczyznę i po prostu wrócić do siebie, dostać pieniądze i być nieszczęśliwym w ogóle ze swojego życia zawodowego. Wy będziecie to życie zmieniać.
Tyle. A ja teraz szykuję się do Olsztyna na spotkanie ze szkołą. Zostaje mi jeszcze Toruń za 2 dni. Jeszcze chłopaki pojeżdżą. Także do zobaczenia na szlaku.
Każdy decyduje o swoim życiu sam i konsekwencje tych decyzji też ponosi <laughs> najczęściej sam. Jeżeli chodzi o nas, po prostu tworzyliśmy taką luźną pogadankę z młodzieżą, co chcą robić.
Wychodzę z hotelu i lecę do szkoły. Fajnie to brzmi. To mnie pozostawiali. Dobra, chyba wyjdę.
Szkoła w Olsztynie to naprawdę fajne dzieciaki. Zresztą wśród tych dzieciaków to ja się czułam jak i oni. Jest to szkoła, która ma bardzo głębokie korzenie, która ma bardzo długą historię, bo była to też kiedyś szkoła kolejowa. Udało mi się poznać cząstkę tej historii jedynie na tym krótkim spotkaniu i było naprawdę niesamowicie, było naprawdę przesympatycznie. Cieszę się, że Was wszystkich tam poznałam. I ostatnia szkoła, Toruń. Toruń jest bardzo ładnym miastem, a szkoła zrobiła na mnie naprawdę bardzo mocne wrażenie, ale to dowiecie się za chwilę. To było naprawdę bardzo udane spotkanie. Niektórych z Was już pamiętam z Master Trucka z Opola, także cieszę się, że tutaj były już takie znajome twarze. Oczywiście, jeżeli chodzi o szkołę, to mogę ją przedstawić w samych superlatywach. Słuchajcie, w tej szkole znajdowało się Muzeum Motoryzacji. I to nie byle jakie, bo się okazuje, że po prostu takie zadanie miała kiedyś młodzież, że aby zdobyć, zaliczyć rok, musieli oni stworzyć pracę dyplomową, która polegała na odrestaurowaniu klasycznego auta, jakiegoś klasyka, jakiegoś starego rocznikowo samochodu. I zobaczcie, co ja tam widziałam.
Matko, niektórzy by tu byli w raju. A ja mam taką okazję.
Komarki, WS-ki, romety, coś, co było kiedyś marzeniem. Dla wielu zresztą nieosiągalnym, tutaj stało na jednej sali, ponieważ odrestaurowali to absolwenci.
Przed ukończeniem szkoły. Teraz piszą egzaminy zawodowe.
Kiedy młodzież podziwiała Actrosa, to ja podziwiałam to, co oni w szkole mieli.
Notabene sprawne.
Rzeczywiście. 2001, 2000.
Tu zobaczcie, najstarsza toruńska taksówka z numerem 2.
To jest generalnie lokalna organizacja turystyczna. Właścicielem tego. Ale zostało nam to przekazane i prawdopodobnie no, chcemy teraz podjąć tutaj kroki. 62.
Ale to jeszcze nic. Zobaczcie ich zaplecze dydaktyczne. Zobaczcie, jakie oni mają sale. Zobaczcie, na jakich pomocach dydaktycznych oni tutaj się uczą i oni się szkolą.
Ja tak nie dowierzyłam temu mojemu koledze, jak on właśnie mówił, że są ten, że
I przyznam szczerze, że naprawdę zazdraszczam. Pytałam się już, czy jest możliwość, żeby tam w ogóle po prostu na jakieś zajęcia się zapisać. Zresztą nauczyciele to też absolwenci tej szkoły. Naprawdę ten dzień był bardzo udany. Okej, żeby nie było, słuchajcie, ja żyję i mam się dobrze. Ja po prostu cały wrzesień tak zasuwałam, że oprócz mojej pracy tutaj na miejscu, oczywiście w Ciampini, ja jeszcze wykonywałam masę działań i miałam masę wyjazdów związanych z Mercedesem. Także ja po prostu musiałam skupić się na moim życiu, zamiast na tym życiu internetowym i social mediowym, jeżeli mogę tak to nazwać. Musiałam odpocząć, ponieważ można powiedzieć, że pracowałam ponad stan, nie miałam żadnego urlopu we wrześniu i czułam się po prostu zwyczajnie przepracowana. Także ja miewam się całkiem nieźle, po prostu jest jesień, ja chciałam zwolnić trochę swoje tempo i skutecznie mi się to udało, wiecie? Odpoczywam i korzystam z mojego życia, cieszę się moim życiem z rodzinką. Także wbijcie na kolejny filmik, podejrzewam, że tak sobie zacznę znowu ruszać z kopyta, więc teraz po prostu już dążymy do zakończenia akcji, tegorocznej akcji Actros Team, nad czym trochę ubolewam, bo to wiecie, zawsze są fajne okazje do spotkań z wami, do spotkań, do jakichś eventów, które na co dzień oczywiście się nie wydarzają. Ale taka kolej rzeczy, czas mija, no nie? Także wbijcie na kolejny filmik, bo ja mam parę zaległych i będę je tutaj sukcesywnie dodawać. Także dobrego wieczoru, ja się żegnam. Do zobaczenia.